Betlejem, część druga. dwudziestego sierpnia sześćset trzydziestego szóstego roku muzułmanie pokonali nad potokiem Jarmuk wojska bizantyjskiego cesarza i w konsekwencji zajęli między innymi Betlejem, ale, co może wielu zdziwić, nie zniszczyli Bazyliki Narodzenia. Nie zrobili tego, ponieważ również dla nich stanowi ona ważne sanktuarium ze względu na narodziny tutaj proroka Issy, czyli Jezusa. I także obecnie wyznawcy islamu przychodzą do groty, a nawet do niej pielgrzymują. Pamiętam kiedyś muzułmańskich pątników z Indii. Incydent z mozaiką, która uratowała bazylikę, o czym opowiadałem w pierwszej części, okazał się brzemienny w skutki również z innego powodu. Niemalże dwa stulecia w chrześcijaństwie trwały spory na temat czczenia ikon i ogólnie wizerunków świętych, Maryi, Jezusa. Zwolennicy zakazu kultu obrazów, tak zwani obrazoburcy lub ikonoklaści, podawali podobny argument jak dzisiaj między innymi świadkowie Jehowy. Jak można oddawać cześć przedmiotom, skoro Bóg powiedział w Torze Mojżeszowej, że nie będziesz czynił żadnej rzeźby, żadnego obrazu? Wtedy na arenę sporu wszedł Jan Damasceński, który zresztą mieszkał i zmarł nieopodal Betlejem, w klasztorze Marsaba. Stwierdził on, że owszem, istniał taki zakaz w Starym Testamencie, ale w fakcie wcielenia Chrystusa Bóg pozwolił się przedstawiać plastycznie. Sobór Nicejski drugi z końca ósmego wieku doprecyzował, że ikony zgadzają się z wolą Boga, ale powinny być podpisane. Jak przyjrzycie się ikonom, to zauważycie, że umieszczono na nich podpisy informujące, kogo lub jakie zdarzenie unaoczniają. Krótko mówiąc, uznano, że wizerunek może zdziałać cuda, podobnie jak to było w przypadku mozaiki przedstawiającej pokłon magów w Bazylice Narodzenia, uratowanej przez to od zniszczenia przez Persów. Bazylika przetrwała panowanie muzułmańskich dynastii Umajjadów, Abbasydów i Fatymidów, aż w roku tysiąc dziewięćdziesiątym dziewiątym wraz z całą Palestyną przeszła we władanie krzyżowców. W bazylice dwudziestego piątego grudnia tysiąc setnego roku został koronowany Baldwin, pierwszy król Królestwa Jerozolimskiego.
To krzyżowcy dodali ściany między nawami bocznymi a transeptem oraz upiększyli wnętrze mozaikami. Do naszych czasów zachowała się tylko cząstka z dwunastowiecznych zdobień. W transepcie zachowały się mozaiki ukazujące wydarzenia z dorosłego życia Jezusa, takie jak wjazd do Jerozolimy, wizyta w wieczerniku po zmartwychwstaniu oraz przemienienie na górze. Na podstawie informacji franciszkanina Kwarezmiusa, pochodzących z siedemnastego wieku, wiadomo, że nad wejściem na zachodniej ścianie znajdowało się wyobrażenie pnia Jessego, czyli drzewa, na którego gałęziach siedzieli prorocy i każdy z nich trzymał zwój z fragmentem ich własnego proroctwa zapowiadającego narodziny Mesjasza w Betlejem. Jesse nie został wybrany bez powodu. Tak miał na imię ojciec króla Dawida. Do Dawida i symbolizującej go liczby czternaście nawiązuje ewangelista Mateusz, gdy dzieje Izraela do narodzin Jezusa periodyzuje na trzy okresy po czternaście pokoleń. Po czternastu stopniach schodzi się do groty narodzenia i wreszcie czternastoramienna gwiazda wyznacza miejsce, gdzie wedle tradycji urodził się Jezus. Na ścianach ponad nawą główną istniał pierwotnie następujący program ikonograficzny. Między oknami przedstawiono aniołów. Do dzisiaj między drugim a trzecim oknem od prezbiterium w części północnej zachował się podpis autora mozaiki Basilius Pictor, czyli malarz Bazylii. Poniżej linii okien umieszczono postanowienia na północy synodów, a na południu soborów. Dzięki przeprowadzonym pracom renowacyjnym, począwszy od dwa tysiące trzynastego roku, włoscy konserwatorzy odsłonili mozaiki z deklaracjami synodów w Antiochii i Sardyce, jak również oczom zwiedzających ukazały się regulacje soborowe, oznaczone kolejnymi literami alfabetu łacińskiego. Pamiętajcie, że chociaż zdobienia mają charakter wschodni, zostały wykonane w okresie dominacji krzyżowców. Dlatego na południowej ścianie wciąż są widoczne łacińskie litery B i F, mimo że teksty uchwał zapisano po grecku. Tuż z nad linii kolumn spoglądają na gości bazyliki twarze przodków Jezusa z Ewangelii Mateusza, renowane już w dwudziestym pierwszym wieku. Na północnej ścianie nie zachowały się istniejące kiedyś wyobrażenia postaci wymienianych z kolei w genealogii Ewangelii Łukasza. Z okresu dominacji krzyżowców pochodzą również malowidła na kolumnach, przedstawiające świętych i ładnie wyeksponowane po pracach konserwatorskich. Podsumowując, można sobie tylko wyobrazić, jaki majestat i piękno biły w średniowiecznym wnętrzu Bazyliki Narodzenia. Wraz z definitywnym kresem władzy krzyżowców w końcu trzynastego wieku bazylikę czekały trudne czasy. Pozostawała wprawdzie kościołem, ale ulegającym dewastacji. Wyrywano marmury posadzkowe, które wywożono na wzgórze świątynne w Jerozolimie. By przeciwstawić się dziełu zniszczenia, zamurowano portal wejściowy i powstała wspomniana Brama Pokory, główne malutkie wejście do bazyliki. Budynek przypominał, jak twierdził piętnastowieczny pątnik Felix Fabri, stajnię bez siana. W późniejszym okresie sytuację w niszczejącej bazylice zaczął również komplikować konflikt między duchowieństwem wschodnim a zachodnim o prawa do poszczególnych stref we wnętrzu kościoła. Spór rozwiązało ostatecznie wprowadzenie w połowie dziewiętnastego wieku tak zwanego status quo, który zaprowadził następujący porządek. W Grocie Narodzenia, bezpośrednio pod głównym ołtarzem bazyliki, zachowała się do dzisiaj srebrna czternastoramienna gwiazda z łacińskim napisem: Tutaj z Maryi Dziewicy urodził się Jezus Chrystus. Franciszkanie zamontowali ją w posadzce Groty Narodzenia w tysiąc siedemset siedemnastym roku. Gwiazda ta stała się również pretekstem do wybuchu wojny krymskiej w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku między Rosją a Turcją. Chodziło o panowanie nad miejscami świętymi i przekazanie wszystkich niemuzułmańskich poddanych Ziemi Świętej pod opiekę carów. Do kościoła katolickiego należą również ulokowane w bocznej niszy Groty Narodzenia dwa ołtarze, żłóbka i Trzech Króli. Upamiętniają symbolicznie złożenie w żłobie i wizytę magów perskich. W dwa tysiące osiemnastym roku na suficie tej bocznej katolickiej kaplicy w Grocie Narodzenia zainstalowano czternastoramienną gwiazdę pokoju, wykonaną przez Polski Zakład Artystów Bursztynników z Gdańska, Studio Drapikowski. Do greckiego kościoła prawosławnego należy pozostała część Groty Narodzenia, która ucierpiała w dziewiętnastym wieku z powodu trzęsienia ziemi i pożaru. Szkód jednak praktycznie nie widać poza osmolonymi powierzchniami, zwłaszcza na suficie.
We władaniu greckiego prawosławia pozostaje prawie cała bazylika. Dla przydania jej majestatu rosyjscy imperatorowie podarowali przepiękny ikonostas oraz imponujące kandelabry. Dwa boczne ołtarze w północno-wschodnim krańcu kościoła mają z kolei w swoim posiadaniu duchowni Ormiańskiego Kościoła Apostolskiego. Duchowni trzech wyznań mają wyznaczone godziny celebracji liturgicznych i obszary, którymi zawiadują. Dla unaocznienia tego ciekawego podziału podam wam pewien przykład. Kilka razy członkowie grup pielgrzymkowych, które oprowadzałem, mieli w programie mszę o szóstej rano w Grocie Narodzenia. Zejść do groty mogli jednak dopiero po zakończeniu modlitw w części ormiańskiej, a skończyć musieli o szóstej dwadzieścia sześć, ponieważ szybko trzeba zrobić w Grocie Narodzenia porządek, zanim pojawi się w niej grecki diakon o szóstej trzydzieści. Do Groty Narodzenia prowadzą dwa wejścia, od północy i od południa. Pierwotnie grota miała otwory od północy i zachodu, ale zachodnie wejście zlikwidowano, żeby skonstruować prezbiterium. Jeżeli już jesteście w Bazylice Narodzenia, nasuwa się oczywiste pytanie. Kiedy narodził się Jezus? Moim zdaniem najprawdopodobniej zimą z siódmego na szósty rok przed naszą erą. Na jakiej podstawie tak uważam? Przecież dwudziestego piątego grudnia jest datą symboliczną, wypływającą z chrystianizacji obrzędów pogańskich. Dla mnie są dwa przekonujące argumenty za zimowymi narodzinami. Po pierwsze, Mateuszowy obraz Heroda dzieciobójcy odnosiłby się do danych zawartych u żydowskiego historyka Józefa Flawiusza, że władca nakazał udusić dwóch swoich synów zimą z siódmego na szósty rok przed naszą erą. Po drugie, wzmianka w Ewangelii Łukasza, że zwiastowanie miało miejsce w szóstym miesiącu w domyśle roku. Ponieważ rok żydowski rozpoczyna się jesienią, zwiastowanie miałoby miejsce w marcu, a narodziny wypadłyby w grudniu. Współcześnie Boże Narodzenie celebrowane jest w Betlejem trzy razy. W grudniu katolicy, siódmego stycznia prawosławni Grecy, zaś dziewiętnastego stycznia apostolscy Ormianie. Bazylika Narodzenia w Betlejem została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO w dwa tysiące dwunastym roku i poddana gruntownej renowacji, która zupełnie chyba jeszcze się nie zakończyła.
Mówię chyba, bo ze względu na pandemię ostatni raz byłem w Betlejem w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. W bezpośrednim sąsiedztwie bazyliki znajduje się kościół katolicki dedykowany świętej Katarzynie Aleksandryjskiej. Konstrukcja z końca dziewiętnastego wieku została wybudowana na ruinach wcześniejszej świątyni, należącej w okresie krucjat do zakonu Augustianów. Wewnątrz warto zwrócić uwagę na trzy miejsca, wszystkie po prawej stronie od wejścia. W przedsionku płaskorzeźba autorstwa Czesława Dźwigaja przedstawia powołanie Dawida. Płyta podtrzymywana przez wyobrażenie pnia Jessego ukazuje wybranie króla i wybranie miasta na miejsce narodzin Jezusa. Dzieło stanowi prezent podarowany przez Benedykta szesnastego podczas jego wizyty w dwa tysiące dziewiątym roku. Dalej z nawy kościoła schody w dół prowadzą do jaskiń okalających Grotę Narodzenia. Nadano im symbolicznie nazwy świętego Józefa, Młodzianków, czyli dzieci zabitych na rozkaz Heroda, oraz świętego Hieronima. Choć zostały już w dwudziestym wieku dostosowane do zwiedzania i potrzeb liturgicznych, poświadczają użytkowanie już w starożytności. Zachowały się tutaj między innymi antyczne groby. W jednym z tych podziemnych pomieszczeń można oglądać cenotafy, symboliczne miejsca pochówku antycznych pątników, członków wspólnoty skupionej wokół Hieronima ze Strydonu, czyli świętego Hieronima. Ten wielki uczony, autor Wulgaty i jeden z czterech najważniejszych tak zwanych ojców Kościoła, przybył do Betlejem, aby od rabinów uczyć się języka hebrajskiego, dzięki czemu z kolei mógł dokonać przekładu Biblii na język łaciński. Jego pomnik stoi na dziedzińcu przed kościołem świętej Katarzyny. Związana jest z nim także pewna sympatyczna historia. Na przełomie czwartego i piątego wieku, kiedy żył Hieronim, niczym niesamowitym było występowanie na obszarze Judy lwów, które przedostawały się tutaj z Afryki. Jeden z nich, z kolcem w łapie, dokuśtykał do samotni mistrza translatoryki biblijnej. Hieronim ulżył zwierzęciu w cierpieniu, wyjmując cierń. Od tej pory lew stał się mruczusiem, towarzyszącym świętemu w pracy. Gdy przyjrzycie się dokładnie wielu obrazom przedstawiającym Hieronima, bogata kolekcja jest eksponowana w Muzeum Prado w Madrycie, Zawsze gdzieś dostrzeżecie pysk owego lwa. Po wyjściu z grot warto się jeszcze zatrzymać przy bocznej kaplicy z figurką dzieciątka, umieszczoną dokładnie przy ścianie zwróconej w stronę Groty Narodzenia. W centrum Betlejem możecie jeszcze udać się do Groty Mlecznej. W dalszym opisie wydarzeń betlejemskich ewangelista Mateusz mówi wyraźnie o konkretnym domu, a nie o przygodnej grocie stajni. Mędrcy weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Miejscowe podania, sięgające szóstego wieku, informowały również o opuszczeniu pierwotnego prowizorycznego schronienia, by ujść przed siepaczami Heroda. W Grocie Mlecznej, oddalonej od Groty Narodzenia o około dwieście metrów w linii prostej, Jezus, Józef i Maryja mieli mieszkać i stąd przygotowywać się do wyruszenia do Egiptu. Gdy w pośpiechu Józef ponaglił swoją żonę, według palestyńskich podań kilka kropel karmiącej miało upaść na skałę, zmieniając kolor całej groty na biały. W grocie występuje jasny tuf. Relikwie, ów sproszkowany tuf z Groty Mlecznej trafiały do Europy i do Bizancjum już w szóstym wieku. Oczywiście nie ma mowy o wierze w sproszkowane mleko Matki Jezusa, choć jak znam wyobraźnię co niektórych pielgrzymów, to i to jest możliwe. Przy sanktuarium znajduje się sala, w której eksponowane są fotografie dzieci z całego świata uzdrowionych lub narodzonych dzięki modlitwie w Grocie Mlecznej. Wiara czyni cuda, choć cała sprawa owego proszku i załączonej modlitwy do mnie nie przemawia. Niektóre źródła podają w odniesieniu do Groty Mlecznej, iż była ona uważana za miejsce pochówku świętych młodzianków jeszcze przed przybyciem tutaj świętej Heleny. W sanktuarium Groty Mlecznej od dwa tysiące dziewiątego roku znajduje się przywieziona z Polski kopia figury Madonny z Ludźmierza. Założenie w Grocie Mlecznej kościoła wiąże się z Paulą, członkinią wspólnoty kierowanej przez Hieronima. Ale obecny kompleks Groty Mlecznej stanowi połączenie obiektów wznoszonych od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego wieku. W podziemiach najnowszej świątyni można zobaczyć wyjątkową monstrancję ołtarz, tryptyk jerozolimski, autorstwa studia Drapikowski.
Współczesne Betlejem wchodzi w skład swoistego trójmiasta, razem z miejscowościami Bet-Cahur na wschodzie i Bet-Dżala na zachodzie. W Bet-Cahur jest położone najsłabiej potwierdzone przez tradycję miejsce związane z narodzinami Jezusa. Odwiedzane bardzo licznie przez gości z całego świata, pole pasterzy wiąże się z postaciami Moabitki Rut i Żyda Booza. Opis życia pradziadków króla Dawida zamieszczono w biblijnej księdze Rut, która czytana jest przez Żydów podczas późnowiosennego święta tygodni. Katolicki kościół na polu pasterzy, dzieło włoskiego architekta Antonio Barluzziego z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, w sąsiedztwie ruin bizantyjskiego klasztoru ma przypominać pasterski namiot. Wewnątrz ustawiono ołtarz podtrzymywany przez figury pasterzy z brązu, a na kopule ukazano wyobrażenia aniołów. W pobliżu kościoła istnieją groty służące za schronienie antycznym stróżom trzód. Wieczorem możecie się wybrać na kolację do restauracji Tent nieopodal pola pasterzy. Zapewniam, że serwowana tam wyśmienita palestyńska kuchnia, wnętrza zaaranżowane na beduiński namiot i wreszcie możliwość wypalenia sziszy, fajki wodnej do lub po posiłku dopełnią w waszych głowach obraz słynnego Betlejem w górach Judy.